Cześć, witam Was serdecznie na kolejnym odcinku na moim kanale. Mamy dwudziestego trzeciego czerwca. Piękny tutaj niedzielny poranek. Fajnie jest w lesie tak, taki wiaterek. Nie jest tak parno jak w ostatnie dni, więc bardzo przyjemnie, fajnie się przejść. Słoneczko piękne. Jest godzina około godziny dziewiątej. Troszkę pomoże. No jak widzicie, znajdujemy się tutaj na razie w lesie iglastym. Dużo mchu. Ostatnio tutaj w naszym regionie były dosyć gwałtowne burze, więc może grzybki po tych burzach coś bardziej nam się pokażą. Ostatnie grzybobrania nie były jakieś mega udane, ale zawsze prawdziwki udawało się znajdować. Dzisiaj idziemy na moje ulubione górki, takie prawdziwkowe. Jest koszyczek, jest nożyk. Jeśli nikogo w lesie jeszcze nie było grzybiarzy, a nie widzę, żeby stały jakieś auta, to powinienem troszeczkę grzybków nazbierać. Nie będę zapeszał. No naprawdę jest przyjemnie w lesie. W domu jest tak ciepło, parno. Można powiedzieć, a tutaj jest przewiew. No idealna pogoda na chodzenie po lesie. Więc ja ruszam przed siebie. Widzimy się za chwileczkę. Jak widzicie, naprawdę piękne tereny do chodzenia po lesie. Dużo mchu, jest dużo wilgoci, więc bardzo fajnie. A tutaj mamy pierwsze okazy przed nami. Dwa borowiki ceglastopore. Na długich nóżkach widzę. Wiadomo, muszą z mchu wystawać. I drugi. Sami spójrzcie, jakie dwa piękne okazy pierwsze. Pięknie się prezentują. No coś czuję, że dzisiaj naprawdę może być fajne grzybobranie. Lądują w koszyku, za chwilę je sobie obierzemy. A ja ruszam dalej. Moi drodzy, jest pierwszy prawdziweczek. A raczej to, co z niego zostało. Niestety strasznie objedzony przez ślimaki. No i inne żuczki, robaczki. No ale fajnie, że udało się takiego znaleźć. Powoduje to fakt, że mogę liczyć na jakieś zbiory prawdziwkowe, bo to już starszy troszkę osobnik był, owocnik. Więc chętnie sobie teraz po tej górce pochodzę. Jak widzimy, jest dosyć, dosyć stroma, ale to mi nie przeszkadza. Po drodze znalazłem jeszcze, tak jak ostatnio, troszeczkę sitek. Ładne, młodziutkie. Jak na razie to tyle grzybków na mojej drodze udało się znaleźć. Ale tak jak mówię, teraz sobie pochodzę tutaj po tych górkach. No i miejmy nadzieję, że coś wpadnie. Idziemy dalej. Dotarliśmy w końcu na górę prawdziwków. No i jak widzimy, przy samym czubku udaje się znaleźć pierwszego. Jak widzimy, też objedzony.
Tak się prezentuje maluszek. Przez ślimaki. Trzeba będzie się tym prawdziweczkom przyjrzeć. Ale mam nadzieję, że uda się właśnie na tych górkach tutaj pozyskać kilka sztuk. Piękne lasy. Spadek terenu niesamowity. Trzeba uważać, dobre buty sobie na pewno ubrać. No i ruszamy dalej w dół tego wzniesienia. Jest w końcu. Długo kazał nam na siebie czekać. Prawdziweczek na tej górce. No ładny, jeden z ładniejszych dzisiejszego dnia. Najładniejszy, bo konkurencji zbyt dużej nie mają. Naprawdę, jestem już prawie na samym dole tej górki. U podejścia można powiedzieć. No i ląduję w koszyku. No nie ma ich jakoś nie wiadomo ile tych prawdziweczków, ani grzybków w ogóle. Na różnych stronach w internecie ukazują mi się wasze zbiory naprawdę przepięknych prawdziwków. No ale tutaj u mnie, w moich terenach, w Małopolsce, tutaj powiat tarnowski, no niestety nie ma jeszcze wysypu, na pewno. Są pojedyncze sztuki. Co prawda udało mi się znaleźć tutaj na górce kilka takich starszych owocników, ale naprawdę już ich wam nie nagrywałem i ich nie zrywałem, bo no były, były w stanie rozkładu. Cieszy ten jeden tutaj na górce i ten główka, same kapelusik został z tego grzybka na górze. No jeszcze kawałeczek lasu jest przed nami na pewno, więc nie zrażamy się, szukamy dalej. Niedaleko prawdziweczka rosną sobie borowiki ceglastopore. Ten już troszkę starszy, więc nie będę zrywał go. Ale ten jeszcze fajny, młodziutki. Pozwolimy sobie go zabrać. Nie jest jakoś mocno objedzony przez ślimaki, więc ląduje w koszyku, żeby coś tutaj się więcej nazbierało. No widać, że tutaj u podnóża góry właśnie troszkę tych grzybków jest więcej. Też tam przed chwilą minąłem w podobnym stanie borowika, więc też go nie zrywałem. Pójdziemy sobie teraz tutaj wzdłuż tej dróżki do góry i zobaczymy, co uda się jeszcze znaleźć. Nożyk jest, przedtem też sobie tak zostawiłem koło koszyka. No i odeszłem bez niego, musiałem się chyba z trzysta metrów wracać. Na szczęście udało mi się go znaleźć, więc od razu pakujmy nożyki do koszyka, nie ma co ich zostawiać. Ruszamy dalej. Młodych owocników troszeczkę brakuje, ale mamy kolejnego prawdziweczka. Piękna sztuka, ale też jej nie będę zabierał, bo widzę, że już jest zaczerwiony.
Ale piękna sztuka. No naprawdę, co, coraz lepiej z tymi grzybkami się zaczyna dziać. Pojawiają się. Muszę powiedzieć, że w lesie jest strasznie dużo powywracanych i połamanych drzew. Niestety kilka dni temu w trakcie burzy nawiedziła nas tutaj, można powiedzieć, trąba powietrzna. Tutaj okolice parę wiosek i w lesie jest naprawdę dużo, duży bałagan. Dużo tak drzew jest połamanych, jeszcze więcej wyrwanych z korzeniami. Szedł taki lej chyba i wszystko na swojej drodze łamał. Ja też miałem przykrą przygodę, ale to wam opowiem kiedy indziej. Niestety drzewo zwaliło mi się na ule, poniszczyło. Musiałem szybko wracać z pracy do domu. No i działać coś przy tym. Niestety dwa zostały całkowicie zniszczone. Kilka tam miodni porozwalanych. Na całe szczęście wcześniej udało się wybrać miód, więc nie ma takiego bałaganu. No ale naprawdę masakra. Ale to wam opowiem przy filmiku o pszczołach, bo udało mi się kolejny raz piękny miód odwirować. No i też wyszło go około dziewięćdziesiąt słoików, więc bardzo dobrze. No ale niestety przytrafiła się taka, taka katastrofa. No ale co zrobić? Trzeba żyć i iść dalej. A my ruszamy po kolejne grzybki. Moi drodzy, pogoda piękna, las piękny. Niestety troszkę grzybków brakuje. Nie udało mi się znaleźć kolejnego prawdziweczka jak na razie. Ale jest kolejny borowik ceglastopory. Niestety kolejna sztuka jest przerośnięta, zjedzona. No to, co rzuca się na początku w oczy, to to, że brakuje młodych grzybów. Naprawdę wilgoć jest w lesie, ciepło jest, fajnie, idealne warunki. No nie wiem czemu ostatnie dwa moje grzybobrania są takie, można powiedzieć, kiepskie. Ale jeszcze troszeczkę lasu mamy przed sobą, więc na pewno pochodzimy sobie. Może uda się jeszcze coś znaleźć. Na razie zostajemy z tą kolekcją. Dwa prawdziweczki, kilka borowików ceglastoporych i kilka siteczek. Miejmy nadzieję, że uda się coś jeszcze znaleźć. Ruszamy dalej. Moi drodzy, ja już jestem po grzybobraniu. Niestety nie udało się nic więcej znaleźć, więc pozostajemy przy tych kilku borowikach ceglastoporych, dwóch prawdziweczkach. Ten nawet ładny bardzo. Więc kolejne grzybobranie z prawdziwkami. Nie jest ich naprawdę dużo, ale trzeba się cieszyć tym, co jest. Kilka siteczek.
No, pogoda piękna, las piękny, wszystko się zgadza. Niestety grzybki jakoś nie wychodzą chętnie, jest ich niedużo. Widocznie musimy jeszcze troszkę poczekać. Tak jak w tym roku wszystko jest dużo wcześniej, tak grzybki tutaj w moim regionie niestety troszkę się opóźniają. Już powinno być dużo więcej prawdziweczków i innych jadalnych grzybków. No muszę powiedzieć, nawet nie ma trojaków za dużo w lesie. Nie wiem, co, czym to jest spowodowane, ale no ale tak jest. Jeszcze teraz podjechał jakieś tutaj autko i dwóch grzybiarzy z wiaderkami wyszło, więc współczuję im troszkę, bo niestety za dużo nie uda im się nazbierać. Chyba że naprawdę ja miałem takiego pecha i udało się nazbierać tylko tyle, co jest. Ale co zrobić? Pozostaje się tym cieszyć. Tutaj będę się z wami żegnał. Dajcie łapkę w górę, subika, komentarz i widzimy się na następnym grzybobraniu. Trzymajcie się, cześć.